W rzeszowskim Orszaku Trzech Króli, orszaku, który już po raz czwarty przejdzie ulicami naszego miasta. Powodowani pragnieniem miłości, pokoju i przebaczenia, zjawiliśmy się tutaj całymi rodzinami i wszyscy wyruszymy zaraz na spotkanie ze świętą rodziną i z nowonarodzonym Bogiem. Chcemy swoim udziałem w tym wydarzeniu głosić chwałę Pana naszego Jezusa Chrystusa w jubileuszowym Roku Miłosierdzia. Uczcijmy w ten sposób nieskończone miłosierdzie Boga, który zechciał przyjść na świat w postaci dziecięcia i narodzić się w betlejemskiej stajni. Różnych krain to łączy ich jedno: wytrwałość i głębokie pragnienie dobra, pokoju i przebaczenia. I te pragnienia doprowadzą ich do świętości. Znajdą bowiem świętą rodzinę, a w niej samego miłosiernego Boga, ukrytego.
Stańcie, bo go przegapicie!
Ola Boga, co się dzieje? Za doliną, przy Betlejem!
Czemu, Maćku, larum wołasz? Wilk napada nasze stada?
Ach, jak w ogniu staje pole! Lepiej schować się w stodole!
O witajcie, pastuszkowie, piękna się nowina ściele. Idźcie tam, gdzie łuna bije, do stajenki pod Betlejem. Dziś się spełnia obietnica, przed wiekami ludziom dana. Oto rodzi nam dziewica nad panami Pana.
Chodźcie tam, gdzie anioł woła. Weźmy wszystko to, co mamy. W szopie chłodno jest i pusto, więc dzieciątku dary damy.
Sypcie się z nieba, przepiękni duchowie, dajcie ludziom nadzieję i siłę miłości, bo oto na ziemi, w ubogim Betlejem, Zbawiciel zszedł ze swej wysokości.
Żadnych zakazów, żadnych nakazów!
Wieczna młodość i uroda!
Rodzina to zniewolenie! Więc używaj póki możesz, tylko siebie miej na względzie. Po co tracić czas na cnotę? Innego życia nie będzie!
Nie będzie, nie będzie.
Nie będzie!
Co się dzieje? Skąd te krzyki? Miasto jakby oszalało, a i mnie niepokój dręczy. Trzeba sprawdzić, co się stało. Ludu! Król wasz do was mówi! Co za tumult tu wszczynacie? Ja wam wszystkim rozkazuję, ma być spokój przed pałacem!
Siła ludzi do nas zmierza. Na sztandarach obce znaki. Po potędze wielkiej widać, że orszak nie byle jaki.
Panie! Władcy to potężni! Idą korny pokłon złożyć, bo tu w naszej okolicy nowy król ma się narodzić.
Nowy król! To jakaś farsa! Nie chcę dzielić się tu władzą! Roześlijcie naszych szpiegów! Niechaj króli tych sprowadzą! Witam, o wielcy królowie. Co sprowadza was w te strony? Czyżby prawdą były wieści o tym królu narodzonym?
Gwiazda wiodła nas, Herodzie, i stąd nasze tu orszaki. Na zachodzie i na wschodzie króla obwieściły znaki.
Chcemy pokłon oddać korny, bo to władca władców wszystkich. A że tu stanęła gwiazda, to spotkania czas jest bliski.
No to idźcie, mędrcy drodzy, i szukajcie króla tego. A jak już go odnajdziecie, wróćcie do pałacu mego, bym i ja mógł wraz z mym dworem iść z darami i pokłonem.
Dam wojsko się patrzę! Zaraz zrobię tu porządek. Już kiełkuje w mojej głowie myśl o rzezi niewiniątek. Wtedy i ten król z Betlejem, co to niby się narodził, zginie marnie, a ja śmiele będę wciąż w koronie chodził. Jeśli jednak ujdzie z życiem, znajdę sposób bez dwóch zdań. Nawet duszę diabłu oddam, bym w tej ziemi rządził sam.
Jakżeś wzywał, jestem, panie. Co zarządzisz, wnet się stanie. Lecz kto z diabłem się układa, ten w diabelskie moce wpada. Większe niż się komu zdaje, bo z szatanem w szranki staje. I choć będzie miał, co pragnie, na dno piekła w końcu wpadnie. Jakże wielka niegodziwość jest potęgi Twej motorem, ale czas się już wypełnia, by pod kosę włożyć głowę. Nie ma w sercu Twym miłości, dawno stałeś się tyranem. Oto dzień sądu nad Tobą, czas, by z życia złożyć sprawę.
Diablęta, nawilżcie! Nie bójcie się tych diabłów! My was obronimy!
Z przeróżnych stron świata do żłóbka idziemy, prosić za rodziny, w których dziś żyjemy. Z przeróżnych stron świata prosić za rodziny. Czy owieczki nas przywitają? Niech owieczki przywitają tak, jak umieją, także małego Jezusa położonego tu w żłóbku.
Europo kochana! Europejskim szlakiem! Europo kochana! Król Kacper składa dary.
Przyjmij, Jezu, to kadzidło, co się ściele wonnym dymem. Niechaj Jego święty ogień uszlachetnia wciąż rodziny.
I Azja bez trwogi, Azja pełna wiary,
Złoty kruszec znak królewski.
Darem będzie tutaj także ten dzbanuszek pełen mirry. Niech Twa łaska, dobry Jezu, wzmacniać ciągle chce rodziny.